As if prehistoric creatures weren't enough to contend with, on this next island, Isla Muerta, you may have uh, some meteorological events, you know, storms, extreme weather, that kind of thing from time to time.
Hej, cześć, witajcie w piątym, tak, piątym odcinku na moim kanale z serii Jurassic World Evolution jeden. Witajcie i odblokowaliśmy w poprzednim odcinku drugą wyspę, na którą się wtedy nie udaliśmy, bo odcinek już trochę trwał i już nie mogliśmy, nie mieliśmy już czasu po prostu nagrywać dłużej. Dzięki, ale teraz od początku odcinka jesteśmy na tej wyspie.
As you can see, the weather on this island can be a little temperamental.
No i <laughs> zaczyna się, jak widać, dosyć ciekawie, ponieważ nie mamy prądu, mamy zniszczone budynki, mamy sztorm, więc teraz tak, tutaj mamy Ranger Station, tak, nie możemy im dać taska, więc musimy sami pojechać, jak ciekawie stał w tym budynku.
First thing you're gonna wanna do is fix any damage this storm has caused. You should use a ranger team to get the park operational again. Oh, and don't forget to close any emergency shelters when it's safe to do so. Guests won't spend their hard-earned dollars holed in a bunker underground, will they?
No, od razu pojedziemy tych, co są najbliżej. O Jezus, nie ten przycisk. Dobra. Naprawiajmy, tu coś jest. To chyba daje prąd, więc chyba będziemy mogli nawet, jak to się naprawi.
I just quite the storm. And it seems that bad weather is often a precursor to bad behavior from the dinosaurs.
Tak, to już mamy wszędzie prąd.
If you believe that everything is connected, the so-called butterfly effect, and I do believe that, then one small change is all it takes to create a series of topload dominoes leading to rampaging dinosaurs.
Więc ym, teraz tutaj dodam im po prostu zadania, żeby nie musieć samemu robić, żeby naprawili te płoty.
And they don't make a butterfly net big enough to stop 'em.
Więc oni naprawiają te płoty, ale nadal mamy sztorm. Więc ma-, mam, o tyle mam nadzieję, że ten sztorm nic nie rozwali. Jest to sztorm, po prostu deszcz. Nie ma żadnej trąby powietrznej. Więc tyle dobrego. Jak tutaj widzicie całą wyspę jest tutaj tak na wybrzeżu, więc chyba właśnie dlatego mamy takie sztormy. No i ta wyspa, jak mogliście w poprzednim odcinku zobaczyć, tam były wszystkie najważniejsze informacje o niej. Yy, natomiast w tym momencie... Kurde, czy otwierać schron? Jeszcze nie będę otwierał schronu, chcę najpierw, żeby on naprawił ten tutaj wybieg, prawda? Żeby naprawił wybieg? <laughs> No już to powiedziałem. Yy, w każdym razie, żeby tutaj naprawił wybieg ten. Mm. I, do, i żeby się sztorm skończył. Jak się sztorm skończy, to wtedy otworzę schron. Ale i tak chyba w parku nie ma żadnych ludzi, więc... Co tam, zaryzykuję i otworzę te schrony. Czy ktoś będzie stąd wychodził? Dobra, nikt stąd nie wychodzi, więc dobrze, sztorm i tak się skończył. Więc tak, tutaj już jedzie to naprawiać. I my mamy takie dwa specyficzne dosyć wybiegi. I Czy ja chcę je teraz łączyć? Bo te wybiegi są tak w trochę dziwnym miejscu, bo jak widzicie, tutaj mamy od razu przejście i tutaj dobrze byłoby zrobić tutaj na przykład jakieś, jakieś dwa wybiegi po dwóch stronach i tutaj byłaby ścieżka, albo na przykład tutaj szłaby ścieżka, tutaj byłyby jakieś y, budy, jakieś jedzenie, picie i tutaj byłby jakiś większy wybieg. No i tutaj jest taka wąska ścieżka, tu raczej się nic nie zmieści, no i tutaj jeszcze jakiś wybieg, co nie? I one trochę blokują tutaj przejście, oczywiście przejście jest, ścieżka się zmieści. Ale do sedna, czy ja chcę łączyć ten wybieg, żeby to był jeden, ale taki większy, tylko że wtedy musiałbym sprzedać ten Hammond Creation Lab, czyli są gdzie się wykluwa dinozaury, musiałbym sprzedać tą bramę, tutaj wyburzyć, no i dodać, ale sądzę, że sądzę, że tak zrobimy, ale najpierw wypuścimy dinozaury, żeby zarabiać, bo jak wcześniej widzieliście, widzieliście tak, yy, mieliśmy tam powiadomienie, że jesteśmy na minusie i wypuścimy dwa strusie, bo są one najtańsze. A z racji, że jesteśmy na minusie, to nie chcemy tracić za dużo kasy. Później jak będziemy mieć tej kasy więcej, będą kolejne wybiegi i będzie więcej dinozaurów, tak? Więc niech się tutaj wykluwają. Okej, jesteśmy już po cięciu. Ja wypuszczam pierwszego Struthomima. Już widzieliśmy jego animację, więc chyba nie muszę wam pokazywać. W pierwszym i, o ile się nie mylę, w drugim odcinku było. Żadna inkubacja się nie udała. Tutaj piękne drzewo widzieliśmy. Więc, czy teraz jak one się będą wykluwać, tutaj, prawda, jest piękny. Yy, oni nie mają jedzenia. To żeby nie zapomnieć, od razu im to jedzonko postawimy. Ym, tutaj niech mają jedzonko. Pyk. Mają jedzonko, piciu mają. Czy tutaj wszystko jakoś komfort? Tu jest komfort. Nie, wszystko jest dobrze. Więc zarąbiście. Yy, już się oba wykluły. Tutaj mają patrzą, patrzałkę. Yy, więc widzą prawie cały wybieg. Zarąbiście. My wejdziemy teraz w control room. Jesteśmy nadal sześć tysięcy na minusie, więc zainwestuję w park i wykluję droższego dinozaura, czyli Triceratopsa.
Więc tutaj już zaszaleliśmy, bo dwieście trzydzieści tysięcy dolarów, to są chyba dolary, wydaliśmy. Mamy dwa streetcomimy. One sobie tutaj będą jakoś żyły. Goście już będą powoli wchodzić. My jesteśmy tam dokładnie na minusie sześć tysięcy pięćset. Czy są już pierwsi goście? Są już pierwsi goście. Przyjechali do tego arcyniebezpiecznego parku. Prawda? W ogóle chciałbym się kiedyś przejechać takim czymś. Na przykład, że wiecie, że wyjeżdżacie sobie z takiego tunelu i niekoniecznie jesteście w Jurassic Worldzie, ale yy, że na przykład po prostu taką kolejką chciałbym się kiedyś przejechać, to też by było ciekawe, sądzę. Wejście do parku. Yy, dobra, my w tym czasie, czy chcemy dbać o komfort gości? Nie, nie ma co chyba. Natomiast, okej, jesteśmy po cięciu i nie dokończyłem zdania, tam chyba kończyłem zdanie, że możemy zrobić tutaj, yy, połączyć sobie ten wybieg i sądzę, że zacznę od wyburzenia tutaj Hammond Creation Lab, bo po co nam dwa w praktyce? Jest to po prostu niepotrzebne. Więc wyburzamy tutaj wszystko wszyściuteńko. Może nie dosłownie wszystko, ale tego na pewno nie będziemy wyburzać, bo to nie ma sensu. Czy tutaj się wstawia automatycznie? Dobra, wstawia się. Ym, więc najpierw wybudujemy tutaj jakieś te, to to, siatkę, żeby te dinozaury nie uciekły. Nie straszyły gości. Tutaj się jakiś fofrocel ostał, już nie. I teraz tak, kasujemy tutaj. A tak się ostał ten fofrocel. Dobra. Już żadnego fofrocla nie ma. Tutaj trzeba chyba skasować ewidentnie ten las, bo nic przez niego nie widać. Zwiększy, zwiększymy sobie trochę zasięg, jeszcze zwiększmy. O, o. Tutaj nie ma połączonego wybiegu, więc musimy trochę szybko interweniować.
I couldn't think of anyone else I'd rather offer this contract to than you.
Yy, dobra, zaakceptuję. Nawet nie wiem, co on tam napisał.
Hmm? That's no lie.
Um.
It's not really the truth either, but <laughs> whatever.
Okej, już chyba mamy wsz-, chyba. Chyba mamy już wszędzie połączony wybieg.
Mam nadzieję. Więc ja tutaj jeszcze szybko wyburzę to coś. Jest to niepotrzebne. I jeszcze się upewnię, czy na pewno jest cały wybieg. Tak. Cały wybieg jest. Mamy już Triceratopsa, którego już wypuszczamy. Jak wychodzi Triceratops, też już widzieliśmy, więc chyba nie muszę wam tego pokazywać. Przypominam o pisaniu komentarzy, jeżeli chcecie, żebym nazwał jakiegoś dinozaura waszym nickiem. Yy, więc my teraz wejdźmy i czy jesteśmy już na minusie? Nie. Jesteśmy na plusie. Co prawda tylko te półtorej tysiąca, ale jesteśmy na plusie, więc wyszliśmy z tej bariery minusowej. Zarabiamy już. I teraz tak, trzeba na pewno będzie postawić te viewing gallery, żeby mogli widzieć te dinozaury.
I see you've hatched a Triceratops.
Bo to też ich tam w jakiś sposób, o ile dobrze pamiętam, przyciąga, on od razu idzie jeść, tak.
Might be cute now, but it's only gonna last for about a week.
Postawię jeszcze... O co chodzi w tej misji? Okej, żeby po prostu był przez dziesięć minut ciągle prąd. Postawimy bramę, żeby Ranger Team mógł wjechać sobie na spokojnie, na luzie. I ile prądu... O kurczę, trochę dużo prądu to żre. E, dwadzieścia sześć tych punktów prądu nie jest zużywana. To zużywa pięć, to dziesięć, to dziesięć, trzy, trzy, to w ogóle, na szczęście. I to wszystko, i naprawdę to aż sześćdziesiąt prądu wychodzi. A nie, okej, sześćdziesiąt dodać dwadzieścia to jest czterdzieści, odjąć sześć to jest trzydzieści cztery, więc trzydzieści cztery prądu, okej, to już jest możliwe tych punktów prądu. Więc jeżeli chciałbym teraz postawić te wszystkie operations budynki, czyli Expedition Center, Fossil Center, Research Center, A Q Center, jeżeli chciałbym jeszcze to zabezpieczyć tym nowym, y, budynkiem, czyli Sh-, Sh-, Storm Defense Station, i to redukuje, y, obrażenia jakby zadawane, y, dzięki sztormu o czterdzieści procent i to jest tylko na budynki. Na ludzi. Ciekawe, jakby to działało na ludzi, no logiczne. Więc, ym, z racji, że chyba tego prądu nie wystarczy, to ja dostawię drugą elektrownię, bo sądzę, że i tak byśmy musieli to prędzej czy później zrobić. Więc teraz czy się tu zmieści? O, to jest pytanie.
No, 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 no. Mieści się. Sprawa bardzo w ciekawy sposób będzie wyglądać ta, ta ścieżka. Ale najważniejsze, że będzie to działać. Tutaj mamy ścieżki. Postanowiłem, że w tym parku będę po prostu robił to zwykłymi ścieżkami, bo y, zmienianie tych ścieżek nie ma chyba według mnie... Inaczej, według mnie zmienianie tych ścieżek nie ma sensu, bo jest to po prostu wydawanie pieniędzy. A jak zauważyłem, że w takim tempie, jak my to robimy, jak to zrobiliśmy w poprzednich czterech odcinkach i już mamy nową wyspę, to chyba nie będę tego zmieniał. Zdaję sobie sprawę, że te wyspy są trudniejsze i prawdopodobnie będziemy siedzieć na nich trochę dłużej, ale no w każdym bądź razie um, zostaniemy przy takiej fazie rzeczy. Gdzie jest ten Triceratops? Tutaj. Czy on ma wszystko dobrze? Ma wszystko dobrze. Cieszę się bardzo z tego powodu. I my, z racji, że jesteśmy już te półtorej tysiąca były, osiem, o kurde, jesteśmy aż dziewiętnaście tysięcy na plusie. Więc możemy stawiać już te pierwsze budynki, takie jak Expedition Center, czy... Nie, tu nie mogę stawiać, bo to już jest koniec mapy i jest tam przejście. Więc postawmy jak najbliżej tej granicy. Dobudujemy oczywiście ścieżkę. Bez ścieżki oni nie dojdą. Pyk, ścieżka. Postawię jeszcze im tutaj um, Fossil Center, które będzie sobie stało w tym miejscu. Już widzę, że trzeba będzie y, kolejną substa- substation kupić, tak? To się tak czyta? Nie wiem. Ale trzeba będzie dokupić, żeby tam po prostu było zasilanie. I żeby prąd mieli. Trzeba tutaj dołożyć do ścieżki głównej, pyk. Jeszcze dwa budynki tam były do postawienia, czyli Research Center, które będzie stało prawo w tym, w tym oto miejscu. Je też trzeba oczywiście połączyć ścieżką, bo jakby to bez ścieżki by wyglądało. Mhm. Teraz czy tutaj połączę tą ścieżkę? Pyk. Ścieżka połączona. I teraz już postawię prąd.
Prądzik, prądzik, prądzik. Pyk. I teraz trzeba to połączyć tymi kablami gigantycznymi. Okej. I teraz będzie cięcie, jak te budynki się wybudują i jak dostaniemy trochę kasy, żeby wykluć nowe dinozaury, więc widzimy się już po cięciu. Okej, jesteśmy po cięciu. E, przez przypadek kliknąłem, ale dostaliśmy misję od tej doktor Dua, ona się bodajże nazywała. Przez przypadek kliknąłem i po prostu zaakceptowałem ten kontrakt. E, no i musimy osiągnąć po prostu trzysta, e, totalną ogólną liczbę gości w parku wynoszącą trzysta. I za chwilę wykonamy jeszcze tą misję od tego typa od Entertainment, to się bodajże nazywało. Ym, I my teraz mamy już prawie czterysta tysięcy, więc wyklujemy kolejnego dinozaura. Sądzę, że nie ma co się oszczędzać, bo dzięki temu będziemy po prostu więcej też zarabiać. Czy możemy go jakoś zmodyfikować? Możemy. pięć procent mniej na to, że się wykluje, a aż dwadzieścia pięć procent będzie miał ratingu. Jestem ciekaw, o ile procent będzie też yy, yy, droższy. Nie tak źle, około pięćdziesięciu, no do, do, dokładnie pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca, więc yy, my sobie go in, in, kurczę, inkubatujemy go. Yy, inku, inkubacja będzie teraz trwać. Zaraz się skończy ta misja. Yy, czy będzie nas stać na... Nie stać nas. Ale postawimy dla nich drugi. A, nie postawimy. Chcę być miły, to nie mogę. A to co mogę? Bo tam pokazywało, że... A, nic nie mogę. Okej, dobra, więc widzimy się za chwilę, jak się skończy ta misja, albo jak się wykluje Triceratops, zobaczymy, więc widzimy się po cięciu. Okej, jesteśmy już po cięciu, zaraz się wykluje Triceratops, a już się wykluł.
Thanks to you, we've got the power.
W sensie już się zinkubatował i skończyła nam się misja, więc dwa w jednym dostaliśmy sto tysięcy, więc już się prawie Triceratops zwrócił. Jeszcze tylko sto, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy, a też już się dopiero skończył e, inkubatować, więc wypuszczamy go i sobie zobaczymy, jak on wygląda, bo ma zmieniony wygląd i już widzimy, że na, no, że na pewno tutaj jakieś plamy ma. No wygląda inaczej. Tak trochę jak tygrys.
With what you've been able to accomplish, we can advance our work here in the Science Division.
Ma takie pasy.
On zaryczał. Wydaje mi się, że taki pustynny jest, co nie? Poczekajmy, jak wyjdzie do słońca.
Ladies and gentlemen, we are pleased to welcome a Triceratops to the park.
Ym, schowajmy to. Jak wyjdziesz do słońca. Zobaczcie, taki... Taki jest... Jakby, jak, jakby to powiedzieć? Taki ma pieskowy kolor, tak? Nie wiem, czy wiecie, ale gdzieś w Stanach bodajże ym, jest taka, jest taka jakby pustynia, że to ma takie, kurde, jakby to nazwać? Może wam montażysta tutaj yy, wklei screena, jak, jak to wygląda. I, ma, i mi właśnie tak y, jego yy, to ubarwienie, czy ten kolor jego skóry mi trochę to przypomina. Ym, jeżeli pan montażysta będzie wiedział, o co chodzi, albo jak wyślę mu screena ym, tego, żeby wstawił, to może wstawi. Więc wykluliśmy y, pana dinozaura. I, i co my mamy teraz robić? Możemy wziąć jakieś kontrakty. Na pewno wykluliśmy jakieś dinozaury, wzięliśmy kontrakty. Ale... O, właśnie. Polećmy na ekspedycję, bo ile dobrze pamiętam, to za nową wyspę były nowe dinozaury i Expedition Map. I są nowe, tak. Są nowe. Na pewno jest ankylozaur. Chyba każdy, który interesuje się dinozaurami, wie, co to jest za gatunek. Mamy korytozaur. Nie znam. Znowu korytozaur, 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 ankylozaur. Tutaj nie mamy nic. Tutaj co mamy? Ceratozaur, okej. Ceratozaur był już wcześniej, to, to nie jest żaden nowy. Tutaj nic nigdzie nie ma. Tu mamy aż cztery. Mamy Dilofozaura, czyli będzie to drugi mięsożerny. Mamy Dilofozaura i Chang, Chungkingosaurusa, okej. I mamy Velociraptora. Okej, więc mamy Velociraptora. Też chyba każdy, który interesuje się w, w takim mniejszym nawet stopniu dinozaurami, chyba... O Jezu, przepraszam. Chyba wie, co, yy, co to jest za... Boże, przepraszam. Co to jest za gatunek. Więc polecimy sobie chyba na tą ekspedycję.
Czy na jakąś inną? Nie, chyba nie. Ym, lecimy do Velociraptora. I jeszcze przypomnę, bo nie pamiętam, czy już w tym odcinku przypominałem, ym, ale przypomnę, że możecie pisać nazwy, w sensie możecie napisać, że chcecie, żeby waszym nickiem został nazwany na przykład Triceratops, czy na przykład T-Rex, którego będziemy mieć w przyszłości, czy na przykład Dilophosaur, którego też za niedługo będziemy mieć, czy może Velociraptor, ym, którego także będziemy mieć bodajże w następnym odcinku. Ym, no, a my teraz y, zajmijmy się jakimiś... Weźmy jakiś kontrakt. Jeszcze może zobaczę. Tutaj najbliżej jesteśmy chyba misji yy, od tej pani doktor Kajal Dua. To chyba dobrze wcześniej mówiłem. Od nauki. Więc weźmiemy sobie od niej kontrakt.
Opportunity is knocking. Answer.
Yy, Okej, zaakceptuję oczywiście. Tutaj łącz... Musimy postawiać schrony po prostu, tak? Schrony są tutaj. I musimy postawić tutaj schron, tutaj i żeby tutaj. Dobra, więc...
I guess it's true that you never quit.
Aha! Już to zrobiliśmy?
We need more people like you.
Okej, to nie musimy stawiać. Więc idziemy od razu wziąć nowe, nowy kontrakt, o ile możemy. O! Tutaj możemy sprawdzić, co możemy sobie odblokowywać. Tutaj Hatcher Capacity, czyli będziemy mogli więcej dinozaurów incubatować w ten doktor. Tam, gdzie się wykluwa dinozaury. Tutaj dostaniemy misję i tutaj też znowu coś do researchu. Tutaj
Check this out. A new contract that I think you're really gonna like.
Assist any dinosaur. Nie, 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 nie. Nie chcę, żeby się dinozaury biły. Tutaj Toy Shop, sklep z zabawkami. Tutaj misja i znowu coś do researchowania. Research speed, research item. Czyli jeżeli to zbadamy, będziemy popro- kurde, badania będą trwać krócej, tak, o to chodzi. Tutaj będziemy mieli, szybciej będą trwały ekspedycje, tutaj mamy misję, tutaj będziemy mogli mieć lepszą elektrownię i będziemy mogli mieć genom Baryonyxa do zdobycia. Okej. Research Center. Czy są jakieś nowe? Tutaj coś jest. Oho. I tutaj mamy nowego jakiegoś dinozaura możemy odblokować, a jest to Nasutoceratops.
Okej, zbadamy sobie i to podejrzę też trzeba będzie iść na ekspedycję, bo wątpię, żebyśmy mieli od razu ym, sto procent tego genomu, ale może, może. Ekspedycja ile jeszcze będzie tam trwać? Minutę, czyli trzy minuty, bo po, w trzecim odcinku em, y, przeliczyliśmy z Hubertem, że jak pisał pięć minut, to w rzeczywistości to było około dziesięć minut. Więc chwilę sobie czekaliśmy, żeby się skończyło jedno tam badanie wtedy to było. Y, a my teraz poleciliśmy na ekspedycję. A, A Q Center jeszcze mieliśmy wybudować, nie wybudujemy, bo nas nie stać, okej. Ale postawię sobie też y, Storm Defense Station, żeby on tutaj, czy on... Wolałbym, żeby chronił wybieg chyba. Chyba dwa nawet postawię. Pierwszy w tym oto miejscu. Okej, dobra, jesteśmy po cięciu.
Science Division is always on the lookout for ways to improve our bottom line.
Wziąłem sobie drugi... Tak, ko- inaczej. Wziąłem kolejny kontrakt um, od doktor Dewey i każe nam wykluć ankylozaura. Zaakceptuję. Pomimo, że najpierw musimy mieć do niego genom. Więc już możemy polecieć sobie na tą ekspedycję. Tutaj nie. Tu nie ma. On był gdzieś bardziej na lewo. Tutaj jest, ale z kimś. Tutaj nie ma w ogóle. Wolałbym, żeby był sam ankylozaur. Tutaj to już w ogóle jest szambo. No to chyba tutaj polecimy. Dobra. Fosile skończą się teraz. Już mamy, po pierwszej ekspedycji mamy trzydzieści dziewięć procent bodajże ym, do, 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 prawda, Velociraptora. No, mogę wejść? Mogę. O, nawet czterdzieści, no to sam się zdziwiłem. To jest Huayangosaurus. To w... Nawet Huayangosaurusa mamy mniej niż Velociraptora, to już też ciekawe. Ym, więc tak. Wyklujemy sobie chyba jeszcze tego pana, ale takiego najlepszego, dowolonego, co nie? Więc yy, Arid Pattern, Savannah Pattern. Wyklujemy go z hmm, Savannah czy Arid? Tylko co? Wyklowaliśmy na pierwszej wyspie go z jakimś tym kolorkiem. Dobra, to wyklujemy dwa.
I tutaj, żeby dłużej żył. Dobra, to nie wyklujemy go najdłuższego, jakiego się da, ale zmienimy mu skórkę. Incubate. <clears throat> Przepraszam. I drugi tutaj też z innym kolorem jeszcze, czyli z tym sawannowym, ok. Nie będzie on jednak najlepszy, ale to też trochę kosztuje. Ale zresztą i tak prędzej czy później się on zwróci, więc ym, poczekam już z wami. Będzie, be, kurczę, będą wyścigi, jak on się wykluwa. Czemu on się wykluwa wcześniej? Nie mam pojęcia. Mamy wyścigi, no chyba ten Sturthomim na dole nie dogoni tego, co jest na górze, ale ścigają się, walczy dziennie, już czterdzieści do sześćdziesięciu sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu. No chyba go nie dogoni, co? Już się nam w ogóle wykonała ta misja, z, żeby było trzystu gości. Ale to chyba się zrobiło, jak wykluliśmy tego drugiego Triceratopsa, tego co miał zmienionego, zmienioną skórkę, miał inny kolor. I ten już jest gotowy, więc wypuśćmy go sobie i sprawdźmy, czy to jest ten, czy ten drugi był. Yy, czy tego, czy tego... Tak, tego drugiego wypuszczaliśmy, więc z racji, że tego już widzieliście, to tego wam pokazywać nie będę, ale wypuścimy sobie tego. Jak on sobie będzie pięknie wychodził. Oczywiście, że nie pokażę nam. Pokażcie go, jak sobie wychodzi. O, ślicznie sobie wychodzi. O, i on taki czarny jest. Taki czarne ma u-, uba-, ubarwienie. No, ciekawie wygląda, ciekawie, nie powiem. Więc zobaczyliśmy nowego strusia. Piękny jest, prawda? Jak to wszystkie dinozaury. Yy, więc ja chyba skończę odcinek w tym momencie. W sumie nie chyba, tylko na pewno. Kończę odcinek w tym momencie. Yy, jeżeli wam się spodobał, strzelcie łapę w górę, strzelcie suba i napiszcie jakiś komentarz. Em, ja się z wami żegnam, no i pa. Pa, cześć. Do następnego.